Strefa Gier.
Z tej strony Mikołaj, witam Państwa serdecznie w strefie gier. Dzisiaj porozmawiamy o upadku gry New World, ale zanim do tego przejdziemy, rzućmy okiem na ostatnie premiery gier, które ukazały się w Polsce. Z racji tego, że mamy okres przedświąteczny, za oknem powoli robi się biało i czekają nas długie zimowe wieczory, warto zobaczyć, co w ostatnim tygodniu przygotowali dla nas deweloperzy. siódmego grudnia miała miejsce premiera najnowszego dodatku do gry Final Fantasy czternaście o nazwie Endwalker, który, jak mi się wydaje, powinien usatysfakcjonować amatorów dobrych er pe gów. Osobiście nie poświęciłem tej produkcji dużo czasu i bliższy memu sercu zawsze był World of Warcraft lub inne turowe er pe gie typu Taern. Co nowego czeka nas w Final Fantasy? Drodzy Państwo, nowe klasy postaci, dungeony, rajdy i nowe lokacje, a co najważniejsze, zakończenie wątku fabularnego. Final Fantasy już od jakiegoś czasu staje się coraz bardziej popularnym er pe gie w Europie, co dzieje się szczególnie za sprawą złego zarządzania grą World of Warcraft przez Blizzarda. Wszyscy dobrze pamiętamy głośne afery dotyczące molestowania kobiet, co tylko przypieczętowało los Blizzarda i podziałało destrukcyjnie na ich wizerunek. Wróćmy jednak do gier, nad których premierą warto byłoby się pochylić. Ciekawą produkcją, która ukazała się trzeciego grudnia zarówno na konsole, jak i na pecety, jest Chorus. Jest to obowiązkowa pozycja dla fanów kosmicznych bitew i efektownych starć w rozległym kosmosie. Jest to singlówka z dużym potencjałem graficznym. Jednak musimy pamiętać, że gry tworzone zarówno na te najnowsze, jak i starsze wersje konsol są często delikatnie okrojone, jeśli chodzi o efekty i grafikę. Doskonale było to widać na przykładzie gry Cyberpunk, gdzie wiele mechanik funkcjonowania życia w mieście musiało zostać usuniętych ze względu na ograniczenia sprzętowe. Skoro jesteśmy już w klimacie cyberpunka, to chciałem wspomnieć tu o grze Mechajammer, turowy R P G w otwartym świecie z retro grafiką. Gra miała swoją premierę drugiego grudnia na platformie Steam i wydaje mi się ciekawą alternatywą, szczególnie na długie zimowe wieczory, które wiele osób spędzi przed ekranami komputerów, popijając ciepłą herbatkę z miodem. Wracając do gry New World, nad którą chciałbym dzisiaj się pochylić, nie mogę odebrać jej jednego. Dawno nie widziałem tak nahypowanej gry, na którą czekały miliony osób. Sam, chcąc zagrać w dniu premiery, napotkałem pierwszą trudność, bo deweloperzy chyba nie spodziewali się takiego sukcesu i gigantycznego zainteresowania ich grą. Szybko spojrzałem na Twitcha i na moje oko ponad połowa największych polskich streamerów, niezależnie od tego, czy wcześniej na swoich transmisjach ogrywali R P G, stała w kolejce, żeby tylko móc zalogować się do gry. Sam popełniłem błąd, próbując zalogować się na serwer Karkar, który na tamten moment był najbardziej zaludnionym polskim serwerem.
Przez to, że grali tam streamerzy, ich widzowie również za wszelką cenę chcieli się tam dostać, a w kolejce czasami czekało się nawet kilkanaście godzin. Bardzo szybkie było jednak moje rozczarowanie. Początkowo poznawałem świat, który wydawał mi się duży i różnorodny, jednak było tak przez pierwsze trzydzieści poziomów. Zanim dotarłem do maksymalnego sześćdziesiątego poziomu, musiałem robić setki powtarzających się misji i zabijać tych samych przeciwników w różnych lokacjach. Jeśli chodzi o dungeony, to początkowo wyprawy pięcioosobowe były dla ludzi wyzwaniem, kiedy nikt jeszcze nie mógł nosić dobrego ekwipunku, ale po trzech dniach stało się to nudne i monotonne. Wyglądało to raczej jak powtarzanie tej samej wyprawy do czasu, aż nie zdobędziemy naszego przedmiotu, na którego drop jest stosunkowo mała szansa. Po osiągnięciu maksymalnego poziomu nagle nie było już żadnych większych wyzwań. Wydawało mi się, że zdobywanie poziomów było dopiero początkiem zabawy w tej grze. Jednak szybko okazało się, że było to większością kontentu, który gra miała do zaoferowania. Doskonale rozumiem, że w porównaniu do innych największych er pe gów New World ma całkiem niezły start, ale czasy się zmieniają i gracze potrzebują coraz więcej nowych możliwości rozwoju i grindowania w grze, bo inaczej szukają innej produkcji, w której będą mogli lepiej rozwijać swoją postać. Na ten moment nie zamierzam wracać do New Worlda, ale mam szczerą nadzieję, że wielkie aktualizacje są już w drodze i pomoże to stanąć tej grze na nogi i wykorzystać pełen potencjał nowego świata. Dziękuję Państwu za uwagę, kłaniam się nisko i dobrego dnia.